Rękę naszym przyjaciołom z Ukrainy.
Fotowoltaicznej na panele. Oszczędności same wpadają do kieszeni. Wejdź na energa kropka p l lub zadzwoń pięć pięć pięć.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki tworzące symfonię.
Kawa, która trafia w mój gust.
Tworzona we Włoszech, mieszanka całego świata. Lavazza.
Czasami każdy może zwątpić w sens kibicowania. Błąd.
Damy radę.
Pomyślcie, ile razy walczyliśmy o zwycięstwo! To jak? Jesteście gotowi?
Proste.
S T S. Jesteś gotowy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania sto trzydzieści milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Dlaczego szukamy pracownika administracji? Poprzednik awansował. Kierownik biura.
My mamy szkolenia, a po pracy lekcje. Jogi.
U nas jako asystent dyrektora będzie pan mógł decydować, które spotkania na zawsze powinny pozostać mailami.
Co łączy uczucia do teściowej i zatrudnienie w naszej firmie? Niezachwiana stabilność.
Proszę wpisać oczekiwane wynagrodzenie i uzasadnić, dlaczego tak mało.
Wejdź na O L X i przebieraj w ofertach pracy nie tylko w administracji biurowej. O L X. Tu praca szuka człowieka.
A propos projektu, coś nad nim męczymy.
Tak, tak.
To mam taki pomysł.
Dawaj.
Żebyśmy nareszcie coś zjedli.
Genialny pomysł.
Żabka przyciąga głodnych. Spróbuj wyśmienitych kanapek Tomcio Paluch. Wybierz pożywną i bogatą w składniki kanapkę Tomcio Paluch z nuggetsami w rewelacyjnej cenie pięć złotych z aplikacją. Żabka. Mały, wielki sklep.
Innowacyjna pralka A I Control. Dla wygody.
Precyzyjne czujniki. Dla wygody.
Energooszczędność. Dla wygody. Wszystko. I to też. Dla wygody. Samsung.
Promocja. Kup wybraną pralkę lub suszarkę, zostaw opinię o produkcie i odbierz aż do pięciuset złotych zwrotu. Za zestaw otrzymasz aż do tysiąca złotych. Szczegóły na pralki samsung kropka p l.
Hmm, wiosna zapowiada się aktywnie.
Aktywność popłaca. Przekonali się o tym właściciele konta firmowego w Alior Banku.
I co to daje?
Owocuje premią do tysiąca pięciuset złotych.
A.
Zyskuj z darmowym kontem firmowym Alior Bank.
Ma w rankingu numer, numer jeden. O C N N W.
cztery.
Numer, numer, numer jeden. Dwa, dwa, Siedem czwórek teraz kręć, bo tu O C jest na pięć.
Cztery. Cztery.
Ma styl. Ma charyzmę. Ma nowoczesne technologie. Volkswagen Taigo. Nowy S U V Coupé. Ma charakter.
Jet ready. Jet power. Jet fresh. Jet clean. Jet ready. Jet power. Jet fresh.
Wysoka moc. Skuteczna filtracja. Higieniczne opróżnianie. Kup Samsung Jet. Dokup stację czyszczącą i otrzymaj aż do sześćset złotych zwrotu.
W piłce nożnej, tak jak w każdym sporcie, aby wygrać, trzeba mieć talent i wykazać się ciężką pracą.
Ale bramka strzelona fuksem też się liczy.
Fuksiarz kropka p l. Sportowe emocje bez końca.
Dallmayr. Dajemy Ci więcej niż kawę. Sprawiamy radość. Dzielimy się rozkoszą. Nie bez powodu. Nasze serca wypełnione są Prodomo.
Dostaniemy wszystko. Zakład? Moje ulubione, twoje ulubione. Dla ciebie jogurt islandzki, dla mnie owczy. Najlepsze po turecku dla ciebie i do ekspresu dla mnie.
Tak jest, szefowo. Dla ciebie łosoś z patelni, dla mnie stek z tuńczyka.
To co, zakupy na miesiąc z głowy?
Na tydzień. Zakład?
W Selgros zrealizujesz twoją ulubioną listę zakupów.
Pobierz kartę klienta bezpiecznie przez aplikację i korzystaj z dziesiątek kuponów rabatowych. Selgros Cash and Carry. dwadzieścia pięć lat przemyślanych zakupów.
Instant to proste rozwiązanie.
Instant to wyjątkowa precyzja.
Instant to także wygoda.
Glukometr Accu-Chek Instant to pomiar glikemii w kilka sekund, bez wysiłku.
To dokładny wynik. Wystarczy jedno spojrzenie.
I higiena. Jeden klik, pasek usunięty.
Z glukometrem Accu-Chek Instant samokontrola jest prosta. Zapytaj o glukometr Accu-Chek Instant w swojej poradni lub sprawdź w aptece. Przed użyciem zapoznaj się z treścią instrukcji używania dołączoną do opakowania. Accu-Chek Instant oznacza po prostu jasne.
Jedzeniowe grzeszki? Na zgagę i niestrawność sięgnij po lek polecanej i sprawdzonej przez wielu marki.
O! Znam go!
To Famotydyna Ranigast. Jedyny taki lek, który działa szybko i długo.
A do tego jest w mini tabletce.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Famotydyna Ranigast. Sięgnij po lek polecanej marki na zgagę i niestrawność.
Czy to
kurczak? Bataty? Cezar Natural Goodness. Za jakież to zasługi? Hmm? W sumie przesiedziałem pięćdziesiąt siedem odcinków z rzędu. I dorabiam jako trener personalny.
I nie zapominajmy o występach gościnnych. Wspaniałe jedzenie dla wspaniałych przyjaciół. Cezar, poczuj wspólną radość.
Betcris. Zakłady bukmacherskie. Sponsor klubów i serwisów sportowych.
Łyżwiarstwo to moja miłość. Moja wielka pasja. Niezależnie od tego, czy mam okres, czy nie, czuję się swobodnie w każdym ruchu.
Wypróbuj Always Platinum, zaprojektowane, by zapobiegać przeciekaniu, nieprzyjemnym zapachom i zwijaniu się pod paski dzięki pięciu obszarom komfortu.
Na lodzie czuję, że jestem wolna. Nic i nikt nie będzie mnie ograniczać.
Always Platinum. Napisz zasady od nowa.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki tworzące symfonię. Kawa, która trafia w mój gust.
Tworzona we Włoszech, mieszanka całego świata. Lavazza.
Nie musisz być pilotem, żeby lecieć. Nie musisz być najszybsza, żeby być pierwsza. Nie musisz być bohaterem, żeby zjechać z utartej ścieżki.